Serdeczne gratulacje za nagrodę specjalną z Super Expressu, z którym się sądziłaś przez 2 lata.
A z kim ja się nie sądziłam? <laughs>
Nie, no daj spokój, ale to jest...
Od wszystkich, z którymi się sądziłam, dostawała nagrody, słuchajcie, to bym miała specjalną, dodatkową taką, wiecie, szafkę na to.
Czy ty oglądałaś tę galę jakoś tak w kuluarach, na jakimś podglądzie?
Nie, byłam strasznie zdenerwowana, ponieważ pękł mi suwak do sukienki w ostatniej minucie przed wyjściem. Także jedną nogą już byłam na scenie, a drugą nogą menadżer zszywał mi ten suwak i go naprawiał, więc tak. Później okazało się, że mój kolega z zespołu przygotował złe podkłady muzyczne, więc nie mogliśmy zaśpiewać jednej piosenki. <laughs> A na końcu popsuła się dymiarka, więc naprawdę nie mogłam oglądać tego wszystkiego, ponieważ starałam się gasić pożary.
Ale wszystko okiełznałaś.
No jak prawdziwa strażaczka.
Nie mogę zapominać o twoich występach, które naprawdę były dzisiaj bardzo spektakularne i widowiskowe, bardzo ładnie się prezentowałaś, ale dobrze, darujmy sobie też tę kokieterię.
Jak się podoba moja Marilyn Monroe?
Bardzo mi się podobała, ale bardziej mi się podobała ta śmiałość do prezydenta na sam koniec. Bardzo ładnie ogarnęłaś organizacyjnie galę.
To prawda?
Podałaś torta, tak.
Organizatorka eventu, tak, tak, tak.
Tak, podałaś torta parze prezydenckiej, to mi się bardzo podobało, że zrobiłaś to ty.
No tak, no bo przecież jakby to jest nasza, jakby nie patrzeć, głowa naszego państwa, no i należy się jej szacunek i nie ma dla mnie najmniejszego problemu. Już jak zaczęłam kroić, to kto jak nie oni mieliby go dostać.
Ciekaw jestem, czy w ogóle jest jakakolwiek osoba na tej planecie, która jest w stanie jakkolwiek cię onieśmielić.
Pewnie ta osoba, w której się zakocham.